W tym filmie zagłębimy się w kluczowy temat. Dziewięć krytycznych wskaźników cielesnych, które mogą sygnalizować zbliżanie się śmierci. Zrozumienie tych znaków jest niezbędne, ponieważ ich rozpoznanie może prowadzić do interwencji medycznej w odpowiednim czasie, potencjalnie zmieniając przebieg zdrowia danej osoby. Wiele osób może nie zdawać sobie sprawy, że niektóre schorzenia, jeśli zostaną wcześniej zidentyfikowane, mogą zostać odwrócone lub skutecznie leczone dzięki odpowiedniej opiece. Wiedza ta upoważnia zarówno pacjentów, jak i opiekunów do podejmowania proaktywnych kroków w poszukiwaniu pomocy medycznej, co może mieć znaczący wpływ na wyniki leczenia. Co więcej, ważne jest, aby być na bieżąco nie tylko z własnym zdrowiem, ale także ze zdrowiem naszych bliskich. Zdając sobie sprawę z tych wskaźników, możemy wspierać środowisko, które zachęca do otwartych dyskusji na temat obaw zdrowotnych i znaczenia szukania pomocy w razie potrzeby. Świadomość ta może prowadzić do lepszego zarządzania zdrowiem i poprawy jakości życia. W tym filmie szczegółowo omówimy każdy z tych dziewięciu wskaźników, zapewniając wgląd w to, co oznaczają i jak można się nimi zająć. Naszym celem jest wyposażenie Cię w wiedzę potrzebną do rozpoznania tych znaków i podjęcia działań, gdy ma to największe znaczenie. Wyruszmy więc razem w tę podróż, upewniając się, że wszyscy jesteśmy lepiej przygotowani do stawienia czoła wyzwaniom zdrowotnym z pewnością siebie i zrozumieniem. Gdy ciało zbliża się do końca życia, przechodzi znaczące zmiany fizjologiczne, w tym naturalne zmniejszenie zapotrzebowania na energię i nawodnienie. Proces ten często objawia się zmniejszonym pragnieniem i apetytem, co można przypisać kilku czynnikom. Jednym z głównych powodów jest to, że organizm zaczyna oszczędzać energię, przekierowując swoje zasoby na podstawowe funkcje. Dodatkowo procesy metaboliczne ulegają spowolnieniu, co prowadzi do zmniejszenia zapotrzebowania na żywność i płyny. Chociaż ta redukcja jest naturalną częścią procesu umierania, ważne jest, aby podkreślić znaczenie nawodnienia i odżywiania w tej fazie. Nawet jeśli pragnienie jedzenia i picia może słabnąć, utrzymanie pewnego poziomu nawodnienia może pomóc złagodzić dyskomfort i wspomóc funkcję organizmu. Opiekunowie i bliscy powinni zwracać uwagę na potrzeby danej osoby, oferując małe łyki wody lub chipsy lodowe, a także lekkie, lekkostrawne pokarmy, jeśli dana osoba jest chętna. Równie ważne jest jednak skonsultowanie się z zaufanym lekarzem w celu rozwiązania wszelkich podstawowych problemów, które mogą pojawić się w tym czasie. Pracownik służby zdrowia może udzielić wskazówek dotyczących radzenia sobie z objawami i zapewnienia komfortu, pomagając rodzinom przejść przez ten trudny okres ze współczuciem i zrozumieniem. Rozpoznając te zmiany i odpowiednio reagując, możemy uszanować naturalny proces umierania, jednocześnie stawiając na pierwszym miejscu dobre samopoczucie naszych bliskich. Utrzymujące się osłabienie i zmęczenie są często istotnymi wskaźnikami, które mogą sygnalizować zbliżającą się śmierć.
Gdy ciało zbliża się do tego etapu, wyczerpanie energii może głęboko wpływać na codzienne czynności, sprawiając, że nawet proste zadania wydają się przytłaczające. Osobom może być coraz trudniej angażować się w rutynowe czynności, co prowadzi do poczucia frustracji i bezradności. Spadek siły fizycznej może również wpływać na samopoczucie emocjonalne, ponieważ uczucie wyczerpania może przyczyniać się do niepokoju i depresji. Należy jednak pamiętać, że nie wszystkie przyczyny osłabienia i zmęczenia są nieuleczalne. Stany takie jak niedokrwistość lub odwodnienie mogą prowadzić do znacznej utraty energii, a zajęcie się tymi podstawowymi kwestiami może przywrócić witalność. Na przykład zwiększenie spożycia żelaza poprzez zmiany w diecie lub suplementy może pomóc w walce z anemią, podczas gdy zapewnienie odpowiedniego spożycia płynów może złagodzić odwodnienie. Zachęcanie do zbilansowanej diety bogatej w składniki odżywcze może również odgrywać kluczową rolę w rewitalizacji poziomu energii. Ponadto w cięższych przypadkach konieczne mogą być interwencje medyczne, takie jak transfuzje krwi lub płyny dożylne. Ważne jest, aby opiekunowie i bliscy pozostali czujni i proaktywni w poszukiwaniu porady lekarskiej, gdy zauważą utrzymujące się osłabienie i zmęczenie. Identyfikując i lecząc potencjalne przyczyny, możemy poprawić jakość życia osób doświadczających tych objawów, zapewniając im wsparcie, którego potrzebują w tym trudnym czasie. Zmniejszone krążenie krwi jest krytycznym czynnikiem, który może prowadzić do obniżenia temperatury ciała, szczególnie u osób zbliżających się do końca życia. Gdy ciało zaczyna oszczędzać energię, krążenie w kończynach zmniejsza się, powodując zauważalne objawy, takie jak bladość oraz zimne dłonie i stopy. Zmniejszenie przepływu krwi jest naturalną reakcją organizmu, który priorytetowo traktuje ważne narządy, ale może również wskazywać na podstawowe problemy zdrowotne. Kato, aby zapewnić komfort osobom doświadczającym zmniejszonego krążenia i niższej temperatury ciała, opiekunowie mogą wdrożyć kilka metod utrzymania ciepła. Zapewnienie dodatkowych koców, użycie poduszek grzewczych lub ubranie osoby w ciepłą odzież może pomóc złagodzić dyskomfort. Dodatkowo delikatny masaż dłoni i stóp może stymulować krążenie i działać kojąco. Ważne jest również, aby uważnie monitorować daną osobę, ponieważ zmiany temperatury mogą wskazywać na zmiany w jej stanie. Będąc uważnym i reagując na te oznaki, opiekunowie mogą stworzyć bardziej komfortowe środowisko, poprawiając jakość życia w tym trudnym czasie. Ostatecznie kluczowe znaczenie ma zaspokojenie zarówno fizycznych, jak i emocjonalnych potrzeb danej osoby, zapewniając jej poczucie opieki i wsparcia podczas przechodzenia przez tę fazę życia.
W miarę jak ciało przygotowuje się do śmierci, jedną z istotnych zmian jest spadek czynności nerek. Pogorszenie to może objawiać się różnymi objawami, w szczególności zmniejszonym wydalaniem moczu i zatrzymywaniem płynów. Osoby mogą zauważyć, że rzadziej oddają mocz, a ich ciała mogą zacząć puchnąć z powodu gromadzenia się płynów. Zmiany te są krytycznymi wskaźnikami problemów z nerkami, które wymagają natychmiastowej pomocy medycznej. Nerki odgrywają istotną rolę w filtrowaniu odpadów i utrzymywaniu równowagi płynów, a wszelkie zaburzenia mogą prowadzić do poważnych powikłań, jeśli nie zostaną wyleczone. Ważne jest, aby podkreślić znaczenie poszukiwania szybkiej opieki medycznej, gdy pojawią się te objawy. Podczas gdy spadek czynności nerek jest często związany z procesem umierania, niektóre stany mogą być odwracalne dzięki szybkiej interwencji. Na przykład odwodnienie, infekcje dróg moczowych lub ostre uszkodzenie nerek mogą prowadzić do tymczasowej dysfunkcji nerek, a zajęcie się tymi kwestiami może przywrócić zdrowie nerek. Specjaliści medyczni mogą zapewnić odpowiednie leczenie, takie jak terapia nawadniająca lub leki w celu złagodzenia objawów i poprawy czynności nerek. Rozpoznając oznaki pogarszającego się stanu zdrowia nerek i działając szybko, opiekunowie mogą pomóc zapewnić, że osoby otrzymają niezbędną opiekę, aby poprawić ich komfort i jakość życia. Ostatecznie zrozumienie tych zmian w funkcjonowaniu nerek ma kluczowe znaczenie dla zapewnienia współczującego wsparcia w tym trudnym czasie. Zmiany emocjonalne i behawioralne mogą często sygnalizować poważne problemy, zwłaszcza gdy osoby zmagają się z wyzwaniami zdrowotnymi. Stres i dyskomfort fizyczny często przyczyniają się do wahań nastroju, powodując, że osoby doświadczają zwiększonego niepokoju, drażliwości lub smutku. Te wahania emocjonalne mogą być bezpośrednią odpowiedzią na zmagania organizmu z chorobą lub bólem, co sprawia, że ważne jest, aby uznać, że takie zmiany nie są jedynie psychologiczne, ale mogą odzwierciedlać głębsze obawy zdrowotne. Zachęcanie osób do szukania pomocy w celu uzyskania wsparcia emocjonalnego ma kluczowe znaczenie. Profesjonalne opcje leczenia, takie jak doradztwo lub terapia, mogą zapewnić cenne strategie radzenia sobie i bezpieczną przestrzeń do wyrażania uczuć. Ponadto pracownicy służby zdrowia mogą ocenić wszelkie dolegliwości fizyczne, które mogą nasilać stres emocjonalny, zapewniając holistyczne podejście do opieki. Tworzenie wspierającego środowiska jest równie ważne w radzeniu sobie z tymi zmianami emocjonalnymi i behawioralnymi. Członkowie rodziny i opiekunowie powinni wspierać otwartą komunikację, pozwalając jednostkom dzielić się swoimi uczuciami bez obawy przed osądem. Proste gesty, takie jak aktywne słuchanie, dodawanie otuchy i obecność, mogą znacząco wpłynąć na samopoczucie emocjonalne danej osoby.
Pielęgnując atmosferę opieki, opiekunowie mogą pomóc złagodzić poczucie izolacji i niepokoju, promując poczucie bezpieczeństwa. Ostatecznie rozpoznanie i zajęcie się zmianami emocjonalnymi i behawioralnymi nie tylko pomaga w identyfikacji podstawowych kwestii zdrowotnych, ale także poprawia ogólną jakość życia osób znajdujących się w trudnej sytuacji. Gdy ciało przygotowuje się do końca życia, często oszczędza energię, zmniejszając świadomość sensoryczną. Proces ten może prowadzić do potencjalnej utraty zmysłów, takich jak osłabienie wzroku, słuchu lub dotyku, co może mieć głęboki wpływ na stan emocjonalny danej osoby. Dla wielu osób stopniowy spadek percepcji zmysłowej może wywoływać uczucie izolacji, frustracji lub smutku, ponieważ mogą mieć trudności z nawiązaniem kontaktu z otoczeniem i bliskimi. Rozpoznanie tych zmian jest niezbędne, ponieważ mogą one oznaczać naturalną reakcję organizmu na oszczędzanie energii w tej krytycznej fazie. Należy jednak pamiętać, że niektóre przyczyny osłabienia zmysłów mogą być uleczalne. Na przykład infekcje lub inne schorzenia mogą prowadzić do tymczasowej utraty czucia, a zajęcie się tymi podstawowymi kwestiami może przywrócić pewien poziom funkcji sensorycznych. Poszukiwanie pomocy medycznej w przypadku objawów, takich jak nagłe zmiany słuchu lub wzroku, może mieć kluczowe znaczenie dla skutecznej identyfikacji i leczenia tych schorzeń. Zachęcanie do regularnych badań lekarskich ma kluczowe znaczenie dla monitorowania zdrowia zmysłów, szczególnie u osób doświadczających zauważalnych zmian. Pracownicy służby zdrowia mogą przeprowadzić ocenę i zalecić interwencje, które mogą poprawić funkcje sensoryczne lub zwiększyć komfort. Pozostając proaktywnymi w kwestii zdrowia sensorycznego, opiekunowie i bliscy mogą pomóc zapewnić, że osoby otrzymają niezbędne wsparcie i opiekę, ostatecznie sprzyjając bardziej związanym i satysfakcjonującym doświadczeniom w tym trudnym czasie. Gdy zbliża się śmierć, zmienione stany świadomości mogą objawiać się na różne sposoby, znacząco wpływając na świadomość jednostki i interakcje z otoczeniem. Objawy takie jak nadmierna senność i dezorientacja są powszechne, ponieważ ciało zaczyna się wyłączać, a mózg przetwarza zbliżające się przejście. Członkowie rodziny mogą zauważyć, że ich ukochana osoba dryfuje i wychodzi ze snu, wydaje się zdezorientowana lub nie jest w stanie rozpoznać znajomych twarzy. Zmiany te mogą być niepokojące zarówno dla samej osoby, jak i jej rodziny, która musi radzić sobie z emocjonalną złożonością tej fazy. Przypominam sobie osobiste doświadczenie z moją babcią podczas jej ostatnich dni.
Zawsze była żywą gawędziarką, ale wraz z pogarszającym się stanem zdrowia stawała się coraz bardziej senna i zdezorientowana. Były chwile, kiedy wpatrywała się w dal, pozornie zagubiona w innym świecie, a innym razem z trudem przypominała sobie nasze imiona. Choć było to rozdzierające serce, podkreśliło to również znaczenie bycia obecnym i wspierającym. W tym czasie wsparcie rodziny ma kluczowe znaczenie. Zapewnienie pocieszającej obecności może pomóc złagodzić niepokój i stworzyć poczucie bezpieczeństwa dla danej osoby. Angażowanie się w delikatne rozmowy, trzymanie za rękę lub po prostu siedzenie razem w ciszy może sprzyjać nawiązywaniu więzi i uspokajaniu. Ostatecznie zrozumienie tych zmienionych stanów świadomości pozwala rodzinom poruszać się po tej trudnej podróży ze współczuciem i miłością, zapewniając, że ich bliscy czują się wspierani podczas przejścia. Gdy życie zbliża się do końca, zmiany w oddychaniu często stają się bardziej wyraźne, sygnalizując przejście ciała w kierunku śmierci. Jednym z godnych uwagi wzorców jest oddech Cheyne-Stokesa, charakteryzujący się naprzemiennymi okresami głębokiego, szybkiego oddechu, po którym następują płytkie oddechy lub przerwy. Ten nieregularny wzorzec oddychania może być niepokojący dla członków rodziny, ponieważ może wydawać się niepokojący i wskazywać na niepokój. Ważne jest jednak, aby zrozumieć, że zmiany te są naturalną częścią procesu umierania i odzwierciedlają stopniowe wyłączanie się organizmu. Obserwowanie tych zmian w oddychaniu może wywoływać szereg emocji u członków rodziny, w tym strach, smutek i bezradność. Widok ukochanej osoby zmagającej się z oddechem może być trudny, a doświadczenie to często wywołuje uczucie niepokoju związane ze zbliżającą się stratą. Uznanie tych emocji jest ważne, ponieważ są one naturalną reakcją na sytuację. Zachęcanie do zrozumienia i akceptacji naturalnego procesu umierania może pomóc rodzinom poradzić sobie z tymi zmianami. Poinformowanie bliskich o tym, czego mogą się spodziewać, może złagodzić strach związany ze zmianami w oddychaniu. Ważne jest, aby przypominać rodzinom, że te wzorce niekoniecznie są bolesne dla jednostki i że są częścią większego, naturalnego cyklu życia. Wspierając środowisko współczucia i wsparcia, rodziny mogą przejść przez ten trudny czas z większym spokojem, pozwalając im skupić się na pielęgnowaniu pozostałych chwil razem. Gdy ludzie zbliżają się do końca życia, mogą doświadczać głębokiego poczucia oderwania od swoich ciał, zjawiska, które obejmuje zarówno aspekty fizjologiczne, jak i psychologiczne. Fizjologicznie ciało ulega znaczącym zmianom, w tym zmniejszonemu krążeniu i zmienionej funkcji mózgu, co może prowadzić do poczucia odłączenia od fizycznych doznań.
Z psychologicznego punktu widzenia to oderwanie może objawiać się jako mechanizm radzenia sobie, pozwalający jednostkom zdystansować się od bólu i dyskomfortu związanego z ich stanem. Ten podwójny aspekt oderwania może stworzyć wyjątkowe doświadczenie, w którym osoby mogą czuć się tak, jakby obserwowały swoje ciała z dystansu, wspierając poczucie spokoju, gdy pogodzą się ze swoją śmiertelnością. To uczucie oderwania może ostatecznie doprowadzić do bardziej pokojowej akceptacji śmierci. Wycofując się z fizycznego doświadczenia, osoby mogą znaleźć pocieszenie w idei przejścia do innego stanu bycia, łagodząc strach i niepokój związany z procesem umierania. Dla rodzin kluczowe jest stworzenie wspierającego środowiska podczas tego przejścia. Zachęcanie do otwartych rozmów o uczuciach i obawach może pomóc bliskim czuć się bardziej komfortowo, wyrażając swoje emocje. Zapewnieni, komfortowo wyrażając swoje emocje. Zapewnienie spokojnej i opiekuńczej atmosfery pozwala jednostkom radzić sobie z odłączeniem z godnością i wdziękiem. Wspierając zrozumienie i współczucie, rodziny mogą pomóc swoim bliskim w tej głębokiej podróży, zapewniając, że czują się wspierani i pielęgnowani w swoich ostatnich chwilach. Podsumowując, przeanalizowaliśmy kilka kluczowych wskaźników, które mogą sygnalizować zbliżanie się śmierci, w tym utrzymujące się osłabienie i zmęczenie, zmiany we wzorcach oddychania, zmniejszoną świadomość sensoryczną i emocjonalne oderwanie. Rozpoznanie tych oznak ma kluczowe znaczenie dla zapewnienia lepszej opieki i zapewnienia, że osoby otrzymają wsparcie, którego potrzebują w tym trudnym czasie. Będąc świadomym tych wskaźników, opiekunowie i członkowie rodziny mogą podjąć proaktywne kroki w celu poprawy komfortu i jakości życia, ostatecznie poprawiając doświadczenie zarówno osoby, jak i jej bliskich. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, polubienia tego filmu i udostępnienia go innym osobom, które mogą skorzystać z tych informacji. Szerząc świadomość, możemy pomóc większej liczbie osób zrozumieć oznaki zbliżającej się śmierci i znaczenie współczującej opieki. Ponadto zapraszamy do zapoznania się z naszymi powiązanymi treściami, aby lepiej zrozumieć te tematy. Nasze filmy wideo zagłębiają się w każdy wskaźnik, oferując wgląd i wskazówki, jak poruszać się po zawiłościach opieki u schyłku życia. Wspólnie możemy wspierać społeczność, która stawia na pierwszym miejscu wiedzę i wsparcie, zapewniając, że osoby i rodziny są lepiej przygotowane do stawienia czoła tym głębokim chwilom z wdziękiem i zrozumieniem. Dziękujemy za dołączenie do nas i z niecierpliwością czekamy na kontynuację tej ważnej rozmowy.